Dzień dobry, witam Was w grudniu. I słuchajcie, no u mnie vlogmasa chyba w tym roku w ogóle nie będzie za bardzo. Albo taki pseudo-vlogmas z tego względu, że mamy dzisiaj 3 grudnia, a ja po prostu jestem wyprana totalnie. Byłyśmy z koleżanką w Londynie, bardzo intensywny, bardzo ciężki weekend, wiecie, my nieprzyzwyczajone do tego, tak na maksa nieprzyzwyczajone. Ja z niedzieli na poniedziałek wracałyśmy, o 3:30 byłam w domu, wykąpałam się, wysuszyłam i spałam jakieś półtorej godzinki i jechałam do pracy. Ja, słuchajcie, wczoraj byłam w pracy ledwo żywa. Wróciłam po pracy, to leżałam, spałam i taki był mój wczorajszy poniedziałek, kompletnie beznadziejny, bardzo nieproduktywny. Dzisiaj natomiast, i w ogóle jestem strasznie obolała, dzisiaj jest troszeczkę lepiej, mam wrażenie, w sensie, że nie boli mnie tak bardzo tutaj bark, więc po prostu musiał mi odpocząć ten bark, a mianowicie bark mnie boli po noszeniu tego plecaka. To po prostu nie, to nie jest dla mnie. Noszenie plecaka to nie jest dla mnie, powiem Wam szczerze. To nie jest dla mnie, więc muszę po prostu zmienić totalnie koncepcję tą plecakową i po prostu plecak na kółkach jedynie wchodzi w grę, bo ja po prostu, no, były momenty, że miałam ochotę się rozryczeć, bo mnie tak strasznie to bolało. Stopy też pieką, ale już nie aż tak. Ubrałam takie traperki, więc powinno być lepiej. Wczoraj nie byłam w stanie, słuchajcie, za bardzo nosić butów. Założyłam buty, które miałam w Londynie, nie mogłam. Ubrałam po prostu moje takie nawet z takich wysokich podbiciu. I byłoby wszystko ok, ale one są po prostu dosyć ciężkie, więc obciążało mi to kostki, piszczele, które też strasznie bolą. Dzisiaj jest nieco lepiej, także bardzo dobrze. Przydługi wstęp, jadę do pracy i dzisiaj się już pewnie nie zobaczymy, bo ja w domu zląduję pewnie około 21, więc no, takie życie <laughs> człowieka pracującego na etacie. Ja już się na ten temat wypowiadałam kilkukrotnie i wypowiadać się dalej już nie będę, bo się nie chcę po prostu, delikatnie mówiąc, denerwować. Trzeci dzień grudnia, a my nawet nie mamy otwartych kalendarzy z naszymi słodyczami. Więc, a który był twój, Bartek?
Ja nie wiem.
Twój chyba był ten. A mój ten czerwony.
Mój ten, którego ty nie chciałaś.
Nie, mi się wydaje, że ten jest twój.
No możliwe.
Dobra.
Nagrywasz coś? Nie?
Tak.
Gdzie?
Tu.
Matko, weź to teraz otwórz. Ale ja nie zjem ogólnie. O, Bartek pokazuje wam coś dobrego, co jest zdrowego. To nie widać, że to jest.
A na stole stoi marchewka.
O, marchewka. Zjadłam dużo marchewki. Ale nie zjem trzech okienek. Dam tobie, żebyś zjadł. Zjem jedno. To są czekoladowe wyroby podobne.
Ale ja nie chcę.
Co tu nie chcesz?
No ja marchewkę jeszcze jem.
A co to znaczy, że ty nie chcesz? Gardzi czekoladą. Szukamy trójki. Gdzie jest trójeczka? Tu jest trójka. Tu u góry mamy trójkę. Otworzymy tak, jak dzisiaj jest, a resztę otworzymy sobie później. Zobaczymy, posmakujemy tęże czekoladę. O matko.
A z tyłu jest ten. Zabawa.
Wiem. O.
Ja chcę zabawę.
A co to jest? To jest chyba wieniec. Nie?
Tak.
Smakujemy.
Tak, to jest to?
Lata 90.
Smak dzieciństwa.
O, dobra. Czekolada dobra.
No te czekoladopodobne wyroby dobre były.
Spoko.
I taki długi skład jest? Czy w tylu językach?
W tylu językach. Praliny z czekolady mlecznej.
No to widzisz, to nie jest czekoladopodobne.
Cukier, tłuszcz kakaowy, miazga kakaowa, mleko pełne w proszku, mleko odtłuszczone w proszku, serwatka w proszku z mleka, tłuszcz mleczny, emulgator lecytyny z soli, polirycynolenian poliglicerolu, pasta orzechowa, ekstrakt z wanilii, masa kakaowa minimum 30%.
O. I to wszystko?
Może zawierać inne orzechy, jaja i zboża zawierające gluten.
Ja to jak wszystkie te.
Wszystko.
A, myślałem, że dłuższy.
Nie aż tak źle. No. Ja mam okienko otwarte.
No ale zdrowy to to nie jest.
Tada! Ale dzień dobry, witajcie. Dzisiaj jest środa i ja właśnie czekam na Bartusia i Dorotę, ponieważ dzisiaj się spotykamy po nie wiem jak długim czasie. Ale muszę Wam powiedzieć, że bardzo lubię ten właśnie taki czas, kiedy jestem sama w domu. Jest trochę posprzątane, bo nie jest idealnie posprzątane, bo nie miałam czasu. Nie mam czasu, nie mam siły, nie mam energii, nie mam chęci, ale jest tak w miarę ogarnięte. Mam zapaloną choineczkę.
Mam świeczuszkę, słuchajcie, wyłączony telewizor, zasłonięty ten okropny syf Bartka. I po prostu to jest tak relaksujące, że nie macie pojęcia. Pokażę Wam. Przywiozłam sobie dwie rzeczy z Londynu. Jeszcze nie mam w ogóle zmontowanego vloga z Londynu, to jest w ogóle koszmar. Ale może zmontuję go dzisiaj wieczorem. Zobaczę, jak mi się będzie chciało, jak bardzo będę zmęczona. Pokażę Wam, co przywiozłam sobie właśnie z Londynu na choinkę. Pierwsza ozdoba, no to tutaj mamy Big Bena i Mikołaja. London. O, proszę bardzo, to jest pierwsza ozdóbka. Tu mam jeszcze te moje z poprzednich lat. Już mam je teraz chyba trzeci sezon. Mikołaj, pingwinek. O, i przyjechał Bartuś. No i tutaj mam budkę czerwoną, taką szytą. Bardzo ładna. Bardzo droga, ale bardzo ładna.
To wygląda.
PRL-owsko? No nie wiem, czy tak PRL-owsko. No, brokuły w PRL-u to ja nie wiem, czy były.
Tu macie na kości?
A jakbyś podał jeszcze nam chusteczki, co? Może. No nie wygląda to źle, Bartoszu.
Wyjmę ci z kadru.
Nic nie widać. No.
Niewiele jest.
Uff, no słuchajcie, mam tutaj krzaczki z górki. Tu już się klej grzeje. Dwa ringi i jedziemy z tym koksem. Robimy, robimy, robimy. Co robimy? Wianuszki. Ja Wam powiem szczerze, że dzisiaj jestem bardzo zmęczona po pracy. Ogólnie mam bardzo dużo pracy. Rzekłabym, że od... Ale cóż, nie ma to tamto. Trzeba robić. Nie ma wyjścia. Może zanim przejdziemy jeszcze do... W ogóle widać, jaka ja jestem zmęczona. Źle wyglądam. W ogóle jeszcze nie odespałam tego Londynu. Boli mnie brzuch. W ogóle... Ech. Szkoda słów. Czas na jeszcze kalendarzyk adwentowy. Dzisiaj mamy 5 grudnia. I gdzie jest piątka? O, tu jest piątka. Trzymam na nim. Kleju mam dużo. Także jedziemy z tym koksem.
Taka ze mnie vlogerka, że nie pokazałam Wam, słuchajcie, jak wygląda. No ja wybrałam sobie taki z zimnym. Tu jest po prostu świerk, nie świerk, sosna, przepraszam. Dla odmiany zrobiłam z sosną. O, ale powiem Wam, że jest bardzo, bardzo zimno. Brrr, zamykamy drzwi i się chowamy. Tu jest za 5 złotych dwie z Londynu. Brawo ja. I korona. Super. A ja wydałam 14 funtów. Jesteśmy w Lidlu na zakupach.
Co?
Co?
Co więcej?
Nie wiem. Na razie nasze zakupy wyglądają mizernie. Co ja sami nie wiemy. Co? Co kupić?
Może wezmę to.
Co to jest?
Nie wiem, i tego. O, to może w sobotę jakieś kurde tortilla.
No ja w sobotę jestem późno w pracy.
W niedzielę.
No może być. Co tam chcesz? Dużo oszczędności.
Czy wolisz normalną tortillę, żebym wziął?
Nie, może być to, możemy to spróbować.
Co?
Możemy to spróbować. Otwieramy prezent od staruszka. Prawda? Po ostatniej wycieczce do Londynu, gdzie po prostu przez 2 dni miałam na plecach ciężki plecak. Niestety, ale bardzo mocno bolał mnie bark. Ale na tyle mocno mnie bolał, że ja miałam skurcze w tym barku i naprawdę bolało. No i stwierdziłam, że po prostu potrzebuję na takie wyjazdy plecaka na kółkach, po prostu jak mają dzieci. I taki też właśnie żem znalazła ze strony Wings. I w ogóle cena wyjściowa tego plecaka była 800 coś złotych, więc chora cena. W życiu nie dała tyle pieniędzy za plecak. Chyba, żebym spała na pieniądzach. Nie?
Mhm.
A przeceniony był na 159 plus przesyłka i wyszło 174. Czyli no może nie aż tak mało, ale nie aż też tak dużo, ale jest wielki.
Dobra.
Ale jest ciężki. No, zobacz.
No to no,
Jest trochę ciężki. Zwykły, znaczy zwykły, niezwykły, no taki trochę klasyczny, ale jest większy chyba niż standardowe.
No wyjmij z
No zaraz wyjmę. Wydaje mi się, że jest większy niż standardowo dopuszcza.
Ryanair czy Wizz Air
Na podręczny bagaż.
na podręczny, ale to myślę, że się da.
Co?
Po prostu się będzie go ściskać. Najwięcej to po prostu zajmuje, nie?
No.
Bo ma tutaj kółeczka jak walizka. Ale no,
Ma tą rączkę wyciąganą, czy nie ma?
tak. Tutaj gdzieś.
Powinna tutaj. Nie, tu jest.
A, bo tutaj są szelki.
Tutaj jest. Podobno.
O. Jest i fajnie.
A to wejdzie w ten?
Co?
W tą próbkę ich tam.
Nie wiem.
Bo tak naprawdę powinno.
Będę się martwić w kwietniu. No, wydaje się całkiem okej. Tutaj z tyłu się wyciąga szelki. O. No co tam? Co on tutaj po prostu ma? Jak tu otwiera? Aha, tu otwieramy. Duże, fajne zamki. Też jest fajnie jest otwierany tak jak ten z Temu. Że go otwierasz po prostu w taki sposób jak walizka. To jest bardzo wygodne. I do pakowania. W sumie tak wygląda, jakby to był właśnie kabinówka, nie? Tu jest, tu jest.
Kabinówka też podręczna?
No, znaczy kabinówka podręczny. Nie, kabinówka to 10, przepraszam, źle powiedziałam. Ale tak wygląda trochę, no. Wydaje się, że jest w miarę okej, jest dużo miejsca. Przetestuję go, jak będę leciała do Włoch. Całkiem okej się wydaje. Dziękuję!
Proszę. Mam nadzieję, że będzie dobry.
Ja mam nadzieję, że nie będzie mnie po prostu tak napitalało <laughs> barki, bo naprawdę teraz...
Ale ogółem do noszenia na plecach widzę, że on ciężki będzie, że będzie bolał.
Tak, będzie ciężki.
Raczej to jest raczej, kurde, tak 90%
Do noszenia, do prowadzenia.
do ciągnięcia, no.
No ale wiesz, no na przykład jak we Włoszech, no to spoko, no bo ja zostawiam sobie ten plecak tak naprawdę w hotelu, nie?
No.
Jedyne co to będzie przemieszczenie się z lotniska, no ale to wtedy sobie właśnie o to chodzi, żeby go odciążyć, no odciążyć plecy, ten bark. Myślę, że tutaj tu zawiązać. A, tu. Myślę, że będzie okej.
Albo możesz się odpiąć i wywalić w tego.
Tutaj schować.
Schować, no.
Tu. No zobaczymy.
Jedną to ma? Nie, ma drugą.
Jest druga, tak.
Dużo wygląda? W sensie tak na plecach jak mam?
No jesteś szerszy od twoich pleców.
No. No ten dół jest szeroki, nie? To. Ale nie wiem, czy jest aż tak bardzo dużo cięższy niż ten na przykład z temu. Co ty robisz?
No nagrywam dalej. No bo mówisz, no to łapię twarz.
Aha, przejście robisz. No. Nie no, tutaj, a jeszcze sprawdźmy, jak się prowadzi. O. No. Płynnie chodzi.
Nie no ma te, bo ma duże kółka kauczukowe, to sobie będzie tam kurde te.
Także, ale fajnie, że taka długa rączka też jest, nie? No, bo na przykład ja do Grecji się muszę spakować w ten plecak, nie? Jeszcze walizki nie kupiłam do Grecji. Witajcie w Mikołajki i w sumie to jest ostatni dzień vlogowania, jeżeli chodzi o vloga takiego tygodniowego, bo to codzienne vlogmasy w moim przypadku nie są wręcz możliwe do wykonania, z tego względu, że no wiecie, ja przychodzę z pracy, to jestem tak wyprana, że nie mam na nic ochoty. A teraz po tym Londynie dopiero powoli do siebie dochodzę. Dzisiaj w pracy miałam mój sweterek taki <laughs> dźwięczny. No i słuchajcie, czekam na Bartusia. Robimy sobie obiadzik i spadamy robić pewne rzeczy, bo ja jutro jadę do pracy. Słuchajcie, to jest taki wyjątkowy czas, że jadę do pracy, pomimo tego, że my w soboty nie pracujemy, to akurat teraz w sobotę do pracy idę. Nie przeszkadza mi to, jest ok. Także widzimy się w następnym vlogu, pewnie za tydzień. Pa, pa!